Dzień dobry Państwu.
Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, czy będzie nas dobrze widać.
Dobrze nas widać.
No dobra, słoneczko nam świeci w oczy.
Nawet bardzo. Mi nie, a tobie?
Mnie właśnie jedno oko świeci.
A w drugie nie.
Jaki masz temat?
Bardzo trudne.
Jaki?
I emocjonalne. Tylko pytanie, czy my chcemy na niego rozmawiać.
Ale jaki? O naszych rodzinnych?
Nie, ogólnie. Ja nie chcę tutaj prywaty wywalać, absolutnie nie. Nie uważam, żeby internet był dobry do tego, chociaż czasem niechcący mi się zdarzy.
Ale to... No dobrze, ale to co?
Na przykład chciałabym porozmawiać o takich trochę niewidzialnych świętach. Mam tutaj na myśli tę sytuację w życiu, gdy chwilę przed świętami lub przed Wigilią się z kimś bardzo mocno pokłócimy i te relacje są bardzo trudne. A mówię tu też o tych świętach i tych ludziach, którzy świętują sami w samotności, bo ich rodzina jest na przykład na emigracji. Mówię tutaj też o takich sytuacjach, gdy, tak jak w naszym przypadku, kogoś zabrakło lub już sporo osób zabrakło. I chciałabym o świętach w tej perspektywie pogadać. Chcemy czy nie chcemy przymulać? To pogadajmy, a zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Najpierw zacznijmy od tego, co zrobić, jak cię chłop wkurzy na dzień przed Wigilią. Kira tu już wyjaśnia sprawę.
A czym to się różni, że na dzień przed Wigilią, czy w ogóle czym? Jak cię wkurzy, to wszystko ci jedno. Co będzie, co i będzie jutro.
No nie, no bo słuchaj, nie możesz siadać obrażona do stołu wigilijnego.
Ale to już jego sprawa będzie, żeby to nadrobić. Ale to też, ale poczekaj, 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 poczekaj.
Ale nie, stop. Ja uważam, że czasem trzeba dać możliwość wyjścia z trudnej sytuacji. Jeżeli ktoś ci nawet wkurwił bardzo, to czasem trzeba uchylić jego rąbka zamkniętych drzwi, żeby dać przestrzeń do tego, żeby się wykazać i wygładzić, wyprasować sytuację. Nie sądzisz?
Nie wiem, co o tym myśleć.
Chodź bardziej się przytul do mnie, to ci nie będzie tak w oczy świeciło.
Nie, tak, nie wiem, co o tym myśleć. Bo to też zależy, to wszystko zależy. Na wiele rzeczy nie ma odpowiedzi jednym zdaniem. Zależy, jak cię wkurzy.
Nie musisz jednym zdaniem. Mamy całe Dużo miejsca na telefonie, dopiero usunęłam.
No, bo jak cię wkurzy to, że powie tak, nie chce mi się wynieść tego do piwnicy, jutro ci wyniosę, to pies go ganiał, niech wyniesie jutro. Ale jeśli,
Ale nie wyniesie jutro.
no to niech pojutrze wyniesie, no nie chce mi się, no to pies gania. Ale jeśli to idzie takie, rób sama, ja nie będę ci pomagał. O nie, kochany, to tak to u mnie nie działa.
Nie, ale no, z różnych tematów można powkurzyć.
No właśnie, no właśnie, to zależy, co cię wkurzy.
No dobrze, ale
Jeśli coś mocnego, że aż wchodzi jakieś lekkie ubliżanie, no to
no ubliżanie to może nie, ale no powiedzmy, że mocno i sensownie, w sensie taki temat, który gdzieś tam
no, to najlepiej,
rezonuje między wami od wielu, wielu dni.
ale to najlepiej piłeczkę odbić od razu, tak?
Czyli?
Stanąć i jemu też wygarnąć.
No dobrze, no to jesteście wygarnięci, jesteście pokłóceni.
No.
Trzeba usiąść do wspólnego stołu i złożyć sobie życzenia.
No i siadamy i składamy życzenia i jemy.
Ale to jest zakłamanie.
Ale całe życie jest.
Nie.
Ile razy.
Czy ty powiedziałaś, że całe życie jest zakłamaniem?
Nie, tyle, może tak może wyszło, ale nie tak. Ile razy w życiu jest zakłamanie, że ktoś cię tak wkurzy, za chwilę cię przeprasza, za jakiś czas cię wkurzy tak samo albo jeszcze mocniej, za jakiś czas cię przeprasza. Czy to nie jest zakłamanie, że cię to przepraszanie? Nie wkurzaj i nie przepraszaj.
Dlatego my się nie przepraszamy.
No, chyba tak, to chyba już by było tak, bo takie to przepraszanie.
W życiu się nie przeprosiliśmy.
No, to też mówię, to wszystko zależy jak cię.
A mnie też nikt nie nauczył mówić przepraszam. Absolutnie. Ja mam problem z przepraszaniem. Mam świadomość. U nas w domu się nie przeprasza.
Huh.
No dobrze, ale czy...
Ale zaraz, poczekaj. A dlaczego osobę dorosłą trzeba uczyć?
Nie, nie, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie, poczekaj, poczekaj.
Nie, teraz...
Osoba dorosła wchodzi w swoje życie i powinna żyć sobie tak, jak ona uważa.
Mhm. Masz rację, oczywiście tak.
No.
Natomiast czy z tego, co powiedziałaś, nie wynika, że taką osobę dorosłą rodzic powinien nauczyć przepraszać za dziecko i w wieku dziecięcym?
No ale nie bardzo rozumiem, skoro dzieci nie są, to za co te dzieci miały przepraszać? No za co ty miałaś przepraszać?
No nie wiem, ale no...
A no widzisz, wy byłyście w ogóle obydwoje bardzo grzeczni. Bardzo grzeczni nawet, tak bym powiedziała.
Byłam małą...
Może później właśnie jak bardziej mnie
Bardziej mnie teraz denerwujesz.
denerwuje, tak, jak za dziecka.
<laughs> Bo za dziecka to posłusznie robiłam wszystko, co ty chciałaś.
Tak, tak.
Czy to było dobre, czy było złe, to robiłam posłusznie.
Ale, a ja nie, ale jak, ale co ci kazałam złe robić?
Nie,
No to co złe?
czy to było dobre dla mnie w moim przeświadczeniu?
Dobre, tak.
<laughs> Wszystko dobre.
Dobre było, dobre, dobre.
Dobre było, nie dyskutuj, to było dobre.
I byłyście grzeczne i
Byłyście grzeczne, robiliście to, co ja chciałam, wszystko było dobre.
nie, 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 nie. Ty sobie zawsze swoją wersję układasz i...
Chodź, Kira, ja cię nauczę mówić przepraszam. Nauczę cię mówić przepraszam.
Ale co to daje to przepraszanie?
Nie.
Przepraszać to jak chcesz przejść, a nie na okrągło psocisz i przepraszasz.
To jest
No i psocisz i przepraszasz.
Ale to jest wyrażenie skruchy, mamo.
I no, na ile sekund?
Spójrz na Kira, jak spod byka na ciebie patrzy. Czemu ona tak głowę nisko spuszcza, jak ją się mizia? Nie wiem.
Nie wiem.
Trzeba by behawiorystę dopytać.
Nie wiem, tak. Bo, albo tak.
A tak się wtula w człowieka, tak się wtula.
No dobrze, ciągnij.
Dobrze, no dobrze, jesteście skłóceni, nikt nie powiedział przepraszam, bo byli wszyscy grzecznymi dziećmi i nikt nie nauczył przepraszać w życiu. No i co, siadacie do wspólnego stołu i jakby nigdy nic, ma ha, ha, ha?
No a co?
<laughs> No nie, no mamo, trzeba się ale to trzeba się pogodzić.
No ale co? To co dalej? No dobrze, no to dalej ciągnąć przy stole tą kłótnię?
<laughs> Nie. Kira.
No, nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem, co to moje dziecko wygaduje.
No. Wziąć się na bok, wyjaśnić sobie pewne rzeczy, ustalić pewne zasady.
Ale to się od razu przy tym się wyjaśnia. A jak nie, od razu.
Przy kłótni nie, no to tak nie działa.
A jak nie pomaga, to tam trzeba gdzieś jakiś wałeczek taki sobie przyszykować.
Odpowiedniej wielkości gabarytu w zależności od formatu chłopa.
Odpowiedni, tak. <laughs> Dokładnie tak.
Albo baby, no to słuchajcie, działa w dwie strony.
Tak, to nie ma... A teraz coraz więcej jest, to jest prawda taka, że ja wiem, że kobiety może sobie tak odbijają za to wszystko, bo mimo wszystko, że może gdzieś tam któraś kobieta źle robi, czy tak, to są, na pewno są, ale po większości ja jestem, jeśli chodzi o robotę, to kobieta ma dużo więcej pracy.
No.
To jest wcale nieprawda, że mężczyzna ciężko pracuje. A jakby tak sumować pracę kobiet w pracy, podróż, zakupy i jeszcze w domu, to co?
To znaczy, ja chciałabym wytłumaczyć, co mama miała na myśli. Mama ma tutaj na myśli raczej tych mężczyzn, którzy twierdzą, że kobiety mają na ogół lekką pracę, przyjemną i...
A co mało ich jest, których tak...
Ale nie generalizuj, nie są wszyscy tacy. Właśnie Nie. Ja uważam, że teraz mężczyźni, szczególnie w tym młodszym wieku, są coraz bardziej rozumni, coraz bardziej empatyczni, coraz bardziej.
Zaraz sprawdzę barek, czy ty czegoś tam się nie napiłaś dzisiaj.
Nie, niczego się nie napiłam.
Nie rozumiem jej.
Czemu bronię mężczyzn?
Nie rozumiem.
Nie, no bo ja uważam, że nasze społeczeństwo się bardzo zmienia.
I co?
I mężczyźni też.
Tak?
Tak. Nie mój, nie twój, ale... <laughs>
<laughs> Dobra, brawo. To przy... <laughs> No to tak, no to są wyjątki, naprawdę są.
Ale ogólnie tak.
I ja w rodzinie już nie żyją, ale miałam naprawdę za wzór, to była mojego ojca siostra.
No wskakuj.
To był wzór małżeństwa. Takiego drugiego pewnie na pewno są, na pewno, ale to było prawdziwe małżeństwo. Przychodzili z pracy, razem gotowali, razem sprzątali. Jedno gotowało, drugie sprzątało. Jedno zmywało, drugie z dzieckiem lekcje odrabiało. Była taka współpraca, że naprawdę,
No dobra. Ten vlogmas nie będzie vlogmasowy, będzie mocno pogadankowy. Ale czy to nie my jako kobiety trochę sobie krzywdę robimy, wychowując takich chłopców?
wiesz co, odpowiem ci już drugi raz, której już raz jednej osobie tak odpowiedziałam, a teraz odpowiem tobie. Ja jakbym chciała sobie wziąć kogoś na wychowanie, to bym poszła do domu dziecka i wzięłabym dziecko na wychowanie.
Ale ja nie...
A męża
Ja... <laughs> Tak.
to się bierze po to, że mąż jest dorosły i powinien się sam wczuć.
Tak.
To nie jest.
Tak, ale ja nie mówię o twoim mężu, że masz go wychowywać, ale mówię o tym, że twoim obowiązkiem jako matki jest wychować syna tak, żeby był odpowiedzialny za kobietę w życiu. Dziękuję.
A to co ty uważasz, że jak
To znaczy nie tylko twoim, sprostowanie
wychowuj... A tak, ja rozumiem, że to każdy...
ojca i matki obowiązkiem.
Dobro rodziców, no dobrze.
No, nie, no rodziców, tak, przepraszam, rodziców.
I dziecko, które tam... To kiedy można dziecko wychowywać? Do 12, do 13 lat, do 14 lat.
Do 40.
To też już 14-latek to nie... Też już ma swoje myśli. I czy ty uważasz, że wychowanie bardzo często wcale się nie odbija na tym, co jest później w życiu dorosłym? On wychodzi z domu, czy nawet w domu zostaje, ma swoje życie, ma swoje myśli i robi wszystko po swojemu.
A to ja uważam zupełnie inaczej, że jednak te wartości, którymi ty żyjesz, które ty dajesz, ten czas, to jak ty się komunikujesz ze swoim partnerem i jak ciebie twój partner traktuje, mąż, żona, Partnerka, partner. Kira się położyła na ziemi, to dziwnie. Jest takim wzorcem dla dziecka, który dorasta i później te schematy są przenoszone na relacje.
Nie zawsze. Nie zawsze.
Oczywiście, że nie zawsze, ale w dużej mierze.
I nie, właśnie, że nie.
Tak. A ja uważam, że tak.
A ja uważam.
A wy co sądzicie? Dajcie nam znać to w komentarzach.
Bo to jest takie, że o tak, wzór w domu. Nie, tam każdy, ja uważam, że każdy dorosły umie myśleć i powinien nawet żyć. Nie to, że tak jak chce, właśnie to może jest błąd, że tak jak chce, tak jak powinien. I to nie jest tak, że jak ojciec pije, matka pije lub popija, albo nawet nie, to już syn może być taki sam. Ja mam w rodzinie taką rodzinę, no już nie żyją niektórzy, ale matka nie piła, ojciec bardzo pił, był bardzo niespokojny i wiele, wiele rzeczy, a dwóch synów bardzo porządnych jest. I co?
Wiem, o kim mówisz. No.
No ale to co, że wiesz, a ty nie podsłuchuj.
A ty co uważasz? Jak się kłócisz z żoną przed Wigilią, boli mnie.
A ty żeś perliczka.
Trochę tak, boli mnie. Jak się pokłócisz z żoną na 12 godzin przed Wigilią, to wypada się przeprosić przed Wigilią, zanim usiądziecie do stołu, czy się dacie obrażeni i udajecie, że niby nic?
No. Nie. Albo się nie siada do stołu, albo się przeprasza.
A kto ma przeprosić?
Ten, kto zawinił.
A jak nikt nie widzi winy w sobie?
To niech sobie to wytłumaczę jakoś.
<laughs> Dobra.
Ale patelnią czy wałkiem?
Nie. Wałkiem to było kiedyś, dawno.
Teraz słowami.
Teraz słowami.
Widzicie, jaka kulturka u nas w domu panuje? No dobrze, dobrze. <laughs> No dobra, słuchajcie, kończmy to. Miało być świątecznie, miało być wigilijnie. Jak widzicie,
Ale to też do świąt się odnosi, no.
bardzo różne opinie u nas w domu panują. Mama wałkiem, ojciec słowem, ja uciekam w góry.
O, i to jest najmądrzejsze.
No, dobra.
Nie, nie jest najmądrzejsze.
Nie mów tak, bo wyjeżdżamy i uciekamy w tym roku.
No ale wjeżdżamy, ale to też wszystko, to nie jest tak, że...
Ale przed przeznaczeniem nie uciekniesz.
A tam.
Nie Basia.
Dobra, kończymy. Nara! Pożegnaj się.
A.
A dziadek powie pa?
Pa, pa.
A Kira powie papa?
Pa, pa.
Dziadek co nie.